pięć najlepszych pokarmów budujących mięśnie. Oprócz aktywności fizycznej odżywianie jest również istotnym czynnikiem w budowaniu większej masy mięśniowej. W większości przypadków wykonanie odpowiednich treningów budujących mięśnie jest pierwszym krokiem. Musisz jednak wiedzieć, że bez odpowiedniego odżywiania Twoja ciężka praca może łatwo pójść na marne. Na szczęście istnieje setka różnych produktów spożywczych, które sprzyjają budowaniu mięśni. Pokarmy wysokobiałkowe są niezbędne do budowania masy mięśniowej, a węglowodany i tłuszcze stanowią przykładowe źródła energii. Jeśli Twoim celem fitness jest budowanie beztłuszczowej masy mięśniowej, powinieneś znaleźć odpowiednią równowagę między regularnymi ćwiczeniami a spożywaniem większej ilości kalorii każdego dnia z pokarmów budujących mięśnie. Teraz przyjrzyjmy się pięciu najlepszym produktom, które możesz włączyć do swojej diety, aby budować mięśnie. Numer jeden na naszej liście to jajka. Jajka to jeden z najpopularniejszych produktów spożywczych, które można łatwo znaleźć w swojej kuchni. A najlepsze jest to, że są naładowane wysokiej jakości białkiem, zdrowymi tłuszczami i innymi kluczowymi składnikami odżywczymi budującymi mięśnie. Jajka składają się również z witamin, aminokwasów i minerałów. W rzeczywistości jajka są uważane za pełnowartościowe białko, ponieważ zawierają wszystkie dziewięć niezbędnych aminokwasów. Chociaż niektórzy ludzie mają złą opinię o jajkach ze względu na wysoką zawartość cholesterolu, ich zdrowa dawka w codziennej diecie jest kluczowa. Dzięki regularnym ćwiczeniom i zdrowemu trybowi życia codzienne jedzenie jajek nie zaszkodzi. Numer dwa. Łosoś. Łosoś jest świetny dla ogólnego stanu zdrowia, a dla mężczyzn poszukujących pokarmów budujących mięśnie, łosoś jest idealnym wyborem. Zawiera kwasy tłuszczowe omega trzy i białka, które są niezbędne do budowy i naprawy tkanek mięśniowych. Te składniki odżywcze pomagają również w powstrzymywaniu głodu. Inne wspaniałe składniki odżywcze znajdujące się w łososiu to witamina D, niacyna i selen. Poza budowaniem mięśni jedzenie łososia obniża poziom cholesterolu i poprawia pamięć. Numer trzy to ciecierzyca. Ciecierzyca jest ulubionym źródłem węglowodanów dla większości mężczyzn. Jeśli masz trudności z uzyskaniem mięśni i utrzymaniem ich dużego rozmiaru, spróbuj zastąpić ryż i zboże ciecierzycą. Ta fasola składa się z czterdziestu pięciu gramów wolno trawionych węglowodanów na filiżankę oraz dwunastu gramów błonnika.
Numer cztery. Twarożek. Czy wiesz, że filiżanka twarogu odpowiada dwudziestu ośmiu gramom białka? Co więcej, zawiera sporą dawkę integralnego składnika budującego mięśnie, aminokwasu leucyny. Świetnym źródłem mocy budujących mięśnie są dwa różne składniki twarogu. Po pierwsze, twarożek zawiera dużą ilość kazeiny, białka mlecznego, o którym wiadomo, że jest wolno trawione. Spożywanie kazeiny powoduje powolny wzrost poziomu aminokwasów we krwi i pozostanie w tym stanie dłużej niż w przypadku spożywania białka serwatkowego. Twaróg zawiera również żywe kultury, inaczej zwane dobrymi bakteriami. Pomaga to rozbić i wchłonąć składniki odżywcze, których organizm potrzebuje, aby stać się silniejszym i większym. Numer pięć na naszej liście to jogurt grecki. Dobrą rzeczą w tym nabiale jest to, że zawiera mieszankę wolno przyswajalnego białka kazeinowego i szybko przyswajalnego białka serwatkowego. Niektóre badania wykazały, że ludzie mają beztłuszczową masę, gdy jedzą kombinację tych dwóch białek mlecznych. Niemniej jednak nabiał nabiałowi nie jest równy i nie wszystkie produkty zawierają taką samą liczbę składników odżywczych. Na przykład jogurt grecki ma podwójną ilość białka w porównaniu ze zwykłym jogurtem. Chociaż jogurt grecki jest dobrą przekąską, lepiej zjeść go po treningu i przed snem ze względu na mieszankę wolno i szybko trawionych białek. A jakby wyglądała Twoja lista pięciu najlepszych pokarmów budujących mięśnie? Podziel się swoimi doświadczeniami i daj nam znać w komentarzu. No i oczywiście, jeśli spodobał Ci się film, nie zapomnij o łapce w górę, subskrypcji oraz dzwoneczku.